Witajcie, drodzy widzowie, tutaj jest kolejny odcinek serii Zagrajmy w Diablo 2. Są ze mną stała ekipa.
Jax, yeah.
I Roxor, he.
I zaczynamy kolejną misję o nazwie Laska Horadrimów.
Nie skończyliśmy jeszcze tamtej misji, więc... No dobra, nieważne.
To kontynuujemy.
No. Tak właśnie, kontynuujemy tą misję. Nic się nie będzie bardzo dużo różniło, ale trochę jednak się będzie działo w tym odcinku.
Mhm.
No to co?
No to będziemy cisnęli tam.
No to go.
Tylko chciałem sobie jakiegoś itemka od...
Wybierz bramkę numer 1, 2 czy 3.
<laughs> Dobra. A, miałem kupić ten jeszcze potki.
Ja nie wiem.
Co teraz? Robacze gniazda już są do dupy, nie? Daleka oaza?
Chyba. Nie wiem. Jax.
Co?
Jajco. Co wybrać?
Co wybrać? Gniazdo, gniazdo. Oaza. Ojoj, gdzie ta oaza jest? No dobra, nieważne. Ojoj.
Ale jest oaza.
No. Portal jest dopiero tam, więc... Ten, czy ten, no wiesz, ten co odpalałeś.
O, widzę, ktoś tu ma dual wielding.
Co?
Dual wielding ma chyba Jax. Jax biega barbarzyńcą?
Mhm.
No.
No, to masz dual wielding.
No. Przydałyby mi się jakieś porządne dwie broni, takie lewe. <laughs> Ale... Ty, tylko muszę złapać ten bonus. Pro. Jeden bonus. Szykowana zbroja. Co za zbroja? A, to ta.
Ja.
Le. Nie noszę tego nawet. Roxor, możesz sobie ją wziąć.
Jaką?
Siekowaną. <laughs>
Ciulaj się. Nie chcę żadnego chłamu. Mam swoją złotą, na razie mi starczy.
Mhm.
A. To było W.
Zaginione miasto.
Jesteśmy już blisko, tutaj niedaleko będzie. Fajne rzeczy będą się tu działy.
O!
O, Quest się od razu pojawił.
Się ciemno zrobiło w chuj.
No, skąd ta ciemność? A, laska! Uja, pjua, ło.
Co by teraz tu...
On mnie otruli, skubańce jedne, no. A mam odporności przeciw zatruciu.
Dobra, to... Portal, idziemy gadać.
Ile?
Gdzie jest drąg...
Co ile?
25%? Masz odporności?
Nie, 18.
No to jeszcze lepiej, ja mam 25. I zmniejszony czas działania trucizny.
Ojoj. Taki tam... Masz paladyna, to w końcu masz wszystkie odporności. <laughs>
Zastanawiałem się, co może być powodem tak długiego
No ja jestem pro.
Aha, i mam jeszcze plus 6 do wszystkich odporności.
zaćmienia. Doszedłem do wniosku, że to sprawka żmijoszponów.
Czy tam 6%.
Odszukaj ich świątynię ukrytą pod piaskami pustyni, a znajdziesz.
Dobra, idziemy rozwalić żmijoszpony.
O kurde, moja winorośl umiera.
Odporność na truciznę 24% mam totalnie. No i gdzieś se poszli. <laughs>
To.
Jak poszli, jak idę, po konturach idę, tak?
Siewca zarazy.
Ule tu trują.
Słabiutko. Mnie nie utruli jeszcze.
Kolczuga.
No i się chwalisz, kurde, masz wszystkie odporności i...
Nie mam wszystkich. Na przykład na truciznę nie mogę zrobić sobie odporności. No tak właściwie jakbym miał aurę odporności na truciznę, to byś też ją miał.
No tak właściwie to nie biegam po blisko siebie, więc najczęściej się gdzieś oddalam.
Nie.
Ale Roxor był blisko mnie.
Rogaty hełm mnie interesuje. To tylko dla barbarzyńcy. Dziwne to jest. To jest to? Czekaj. A to ściągowaty kam. Ma ktoś jeden identyfikacyjny? A, to już wypadł. A.
Ja mam twój.
Bo.
Mam.
Mistrzostwo z bronią drzewcową. <laughs>
Ej, ja mam 20.
Kurde, my biegamy wokoło, a to są schody. Nie widzieliście ich?
Gdzie?
Widzieliśmy.
Ja tam nigdzie nie łaziłem jeszcze.
Czekaj, gdzie to jest?
Dobra, nieważne, na razie idziemy dalej.
Tu.
Trzeba Wiem, że muszę iść na pewno opróżnić ekwipunek zera. Czyli, a co ten rogaty hełm ma ciekawego? No nic. Więc... Pesek.
No, żal!
Wow, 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 wow. Zaś mnie potruli, no.
Co za głupie gnoje.
Będziecie mieli, znajdziecie jakąś pro jednoręczną broń, to walcie do mnie, bo potrzebuję. Kryształowe miecze, ale jednoręczną, pamiętajcie. <laughs> Zaginione miasto, jej. Czy tylko kanały muszę uzupełnić, no to później. <laughs>
Nie masz?
No nie.
A ja mam. Nie. A no, kanały, no ja. A, miałem ci dać portal do kanałów, no tak.
No to już teraz za późno, mi się nie chce teraz iść. To bez sensu iść teraz później, pomiędzy następnym odcinkiem. Może. Jak nie zapomnimy oczywiście. <laughs>
Mhm. O mnie zjedli.
Spieprzeć od mojej łuczniczki.
Dziękuję.
Wara od niej. To myślisz, że was nie znajdę? Schowali się. Cienkie.
No to ty tu wojujesz, a ja tu z dystansu walę.
Gdzie iść? Dobra, idziemy tam.
Okej.
Skrzynka.
Do prastatych... No, prastatych tuneli. Co tam jest? <gasps> Jakie pro. Oh man. Co to? O Jezus!
Ale trują. O ty.
Ała! Co to miało być? Ale potwór! Ała!
A ja teraz lamię.
Ale mnie dedł. I to ściągnął mnie i to ładnie.
Roxor, otwórz mi portal, bo mi się miksturki skończyły.
Jak ja biegam koło ciebie. Czekaj. Czekaj, bo ja nie mam życia w ogóle.
Dajcie portal szybko.
No właśnie.
Tak.
Otwórz. <laughs> Już HP nie mam.
<laughs> Czekaj. <laughs> Czekaj.
O, jedna miksturka nas.
Cio, bo ja dedłem.
Nie mam, mam tylko identyfikację.
Koleś mnie na jednego hita zdjął.
Ja pierniczę. Dobra, muszę coś znaleźć, co by mi pomogło. Znajdywanie mikstur. <laughs> Dupa, nie robota. O, miksturka. Dobra, mogę bić się dalej. Kurde, ja nie mam portalu. <laughs> Skończyłby się.
<laughs>
No tak to jest, jak się nie...
Ale ktoś przeoczył. Runa L.
Mhm.
No dajcie portal.
No ja nie mam skąd wyczasnąć ten portal teraz.
Ja też nie mam portalu.
Czekaj, zaraz znajdę.
Mam inny pomysł.
Przejść przez identyfikacyjny. Czyli przez nawigacyjny, nie identyfikacyjny. Bo nie ma na co <laughs> ci, że wypadnie od...
Nie ma co na was liczyć.
Ja pierdzielę. Idę stąd.
Chyba spierdzielam stąd.
Ja chciałem wrócić dziś do miasta, ale nie mam jak. <laughs>
No widzisz. Bo ja muszę być blisko, bo ja mam...
Ej, tu są studnie. Skorpion, tu stoi przy studni. Napij się studni, od razu się odrodzisz. Znaczy Jax też.
Ja sobie miksturki za jakiś czas znajduję.
Idźcie sobie do tych sali, do tego. Do tam, gdzie otworzyłem klapę.
Gdybym
Tam jest potwór, który was ściągnie raz dwa.
Po co?
<laughs>
miał miksturki, albo to może bym poszedł go tłuc.
To jest kurwa jakiś bot. A.
Gdzie mam teraz iść?
Tu chodźcie, tu on, w tą stronę.
Ja idę wrócić się do miasta na chwilę. Albo Skorpion. A, ty nie dasz pewnie portalu.
No.
<laughs> Daj.
No jak nie dam? Ja jestem w mieście.
Dawaj, dawaj ich, ja ich mrożę, ty wal. Albo już uciekam. <laughs>
Gdzieś dałem portal, tam o, postawiłem.
Tam jest.
Ślep?
Dobra, idę. Muszę się zaopatrzyć. Zdążyłem.
Ja mam 20 portali takich.
Zapomniałem się zaopatrzyć i tak właśnie mi wyszło na złe. To do tego... Czy tam o.
No.
Zbliż się i zacznijmy handel.
Zaczynamy handel, tak. Tylko, że ty, głupu, ty. 9 do życia.
Gdzie jest ten... Grace? No, to był Grace. Dobra, chodź to.
Się przyda.
Dzięki.
Bardziej niż...
Dzięki za to.
Nie, dobra, to też sobie zostawię.
Ogólnie, co my szukamy teraz? Powiedz.
Sponów, żmiją sponów. Dobra, to sobie to zaopatrzę miksturki.
<sighs> Roxor, gdzieś ty polazł?
Portalem się tepłem.
Do miasta?
Mhm.
Dobra. To idziemy. Bo jeszcze sobie wyrzucę kilka itemów do skrzynki. Tego runy.
O, i co, i co, i co.
No i... A! Kasa. Tam stracę więcej kasy jak... Dobra. Idziemy?
No.
Ty. No, ale musicie mi otworzyć portal.
No idź se tam masz ten nawigacyjny.
Portal nawigacyjny, no.
Aha. Nawigacyjnym. Dobra, naotwieram, nakupię sobie tak z 30 tych portali. Teraz.
<laughs> Tylko miejsce w ekwipunku zmarnujesz.
No, do 20 dobiję. I tyle. Żeby pełny ten był.
Dolina węży. Oh yeah. Co my tu mamy? Gdzie są te węże? Straszne. Giń!
I cisnę. Z buta. <laughs>
A, jakieś gówno.
A, ale mam telefon. Pobiegam z...
Gdzie te węże są?
Są jakieś wąże? Tam są żmijospony chyba.
No kij wie. No chyba, że mnie szpony nawet.
No już.
Kij wie. Nie ma tu żadnego. O lol, ale mi to Dolina Węży. Wow. O, do świątyni z żmijoszponów.
No i ja nawet nie wiem, gdzie mam iść, no pff, dzięki.
To masz tu portal.
Gorzej by było... Się nie dali, to by na odcinku bym ja szukał was przez cały odcinek. <laughs>
<laughs> Wiedzie. Ja pierdziu. Ej, nie tak z zaskoczenia. Co to? A, salamandra. No, trafić nie mogę. Gówno.
Żmijospony, żmijospony, żmijospony.
Gdyby nie ja, to byś tego w życiu nie znalazł.
Znalazłem to.
Ej, chcecie kupić ubranie burzy? Kowana zbroja. Złoty przedmiot.
Zawsze można przedłużyć odcinek, co nie?
Posprzedaję.
Latający scimitar. Siemanko. <laughs> Skorpion.
No weź sobie go.
No.
Załóż.
O, żmijoszpony.
Nie, nie gadaj.
Co one robią w świątyni żmijoszponów żmijoszpony?
No nie widź.
<laughs> No tak.
Ty, nie wiem.
No. Myślałem, że ta nazwa
Ginąć. Ginąć.
tak po prostu.
Cestus, co to jest? O Jezu, czempion!
Że ta nazwa taka dla szpanu tylko.
Dobra, po czempionie.
<laughs> A tutaj naprawdę.
God damn it.
Czy już powyżej?
Co to jest ten pilum? Po co mi tasak? Nie chcę tego. Chcę pilum. Gdzieś ty mnie wyprzedził, to...
No.
Pozwoliłem ci. No idź sobie inną drogą, a nie za mną. Jedź ty. Żebyśmy się rozdzielili, a nie tak za sobą chodzimy.
Dobra. Nie, poszedł. Dobra, ja sobie muszę pójść znaleźć jakąś inną drogę.
No tutaj już nie ma innej drogi. O, głupie mumie. Sarkofag. O. Mikstura wytrzymałości. O. Tego mi było trzeba.
O, niebieski.
Hej,
No niebieski, czego jest niebieski? A, może go moja puknęła. Megan, czekaj! Masz.
Dziękuję.
Nie daj mi tu sami. Ja sobie tą miksturkę fajną.
O! One rypane odpychają i to jest głupie.
Tam coś ciekawego jest?
No mówiłem coś! Nie idź za mną!
Nie mam gdzie... O, jest! Zejście niżej. Chodźcie.
No, masz pecha.
Tu.
Bo ja chcę sobie poexpić, bo mam najmniejszy poziom, a nie.
No to ja nie zabijam ci potworów, tylko sobie biegnę, no.
O nie.
Roxor tu pewnie... Ołtarz zburzonego.
No ale ty też dostajesz expa, tak?
Aha.
Te samo co ja.
Ja w handlu jestem.
Ja pierdolę, spierdalać. Kurwa, więcej ich matka nie miała.
Ale mają...
Siurdziu.
Już tak dziwnie z dużo obrażenia mi dają. O kurde.
<laughs>
Boss, który ma bardzo dobrą wytrzymałość.
No.
To miksturek na ten.
Giń! No patrz, kurwa mać! Gdzieś to?
Gdzie on jest? Czekaj. Zabiłeś go?
Fuck you. Nie.
Skubinek zabił cię.
On mnie zabił.
Fajne item leżą.
Bo błyskawicami pierdolony.
Masz portal.
Albo może zabiłem go... Chuj wie. Wiem, że dedłem od czegoś.
Ale wyskoczyło, że on cię zabił, a... No kurwa, no nie wiem, bo nie widzę.
A co? Zabiłem go?
Może go zabiło coś od ciebie.
Chuja? Może ja ostatni strzał mu dałem.
A może moc jakaś była. Ale mnie obchodzi ten. Ten słońce.
Chuj wie. Chuj. Aha! Bo ja mam moc tego, ognia. Może ogień mój go zabił. O.
Ooo, animacja. A tam bez Roxora radę. <laughs> Dobra, Roxor, możesz przyjść na chwilę. Po amulet żmii.
Ktoś mi tak pierdzielnął tym.
Już idę, czekaj, czekaj.
Z tego, z błyskawicy, że aż się zesrałem.
Zrobiłem.
Zróbcie portal. To pędzę.
Swój amulet żmii idź.
What the hell, what the hell?
I musimy jeszcze pobiegać po górze. Żeby ten... A dobra, to możemy już iść stąd. Na luzie idziemy skończyć drugiego questa jeszcze. Nie wiem, czy czasu nam starczy, ale tam podzielę że odcinek na dwa.
Gdzie co, jak mam iść? Ej, jak się stąd wychodzi?
Do góry. Bo jeszcze musimy
Aha.
A tu.
znaleźć część tutaj jedną, co nie?
Nie dałeś mi nawet włączyć tego stopera.
No ja czekałem na ten, żebyś włączył. Chyba. A nieważne.
<laughs> Nie?
Ej, co ja mam to pomóc?
Chodzi o to, że byś sobie wziął to amulet z żmii. To jest questowy przedmiot.
No.
Chyba że nie uczestniczysz w przechodzeniu Diablo 2 z nami.
Mhm.
Mam lepszy amulet od tego amuletu żmii.
Dzisiaj nie
Jakiś dziadowski jest.
Mhm.
Jezus Maria, kurwa, pizdu. Wow. Dla nekromanty. Akurat paladynem znalazłem broń dla nekromanty i to tak świetną. Chcesz zobaczyć?
To
Wow. Chcesz zobaczyć coś?
ja zobaczę później, jak skończymy questa. Może. <laughs>
Dawaj do miasta, chodź. Pa, Roxor. Pa.
Tam kończę questa.
Wow, pałka. Pałka kula. <laughs>
Wow.
Ło, stary.
<laughs>
Trafienie zmusza potwora do ucieczki 100%.
No. 7% punktów wykradzione za każde trafienie. Plus 2 do eksploatacji trucizny.
Roxor, żałuję, że nie zostałeś nekromantą.
Plus 1 do zamroczenie. Trafienie zmusza potwora do ucieczki. Plus 6 do energii. Plus 18 do many. Przywraca jedną wytrzymałość na 20 sekund. Plus 50% obrażenia zadane nieumarłym. I jeszcze miejsce na klejnot.
Kurde.
Mhm.
A to jest niebieski item czy żółty?
Złoty. <laughs>
Dobra. Może byście przyszli tutaj. No gdzie?
Gdzie? A ja nie wiem.
Ja też nie wiem.
Muszę wpaść do miasta, naprawić przedmiot towary i miksturki kupić, przestałem lamić. <laughs>
No ja też. Jest tak.
Witam.
O, jak to mnie bije?
Żółty item? No!
Żmijowy amulet, który nosisz, stanowi zarazem zwieńczenie laski Horadrimów.
Jest dużo tych żmijoszponów.
A masz osobliwy talent do znajdowania rzadkich i cennych artefaktów.
Na poziomie pierwszym. Strasznie dużo.
No.
Teraz trzeba jeszcze użyć kostki Horadrimów. Że rozmawiałem z Jerchynem i wyczuwam, że jest czymś coraz bardziej poruszony. Spróbuj z nim porozmawiać jeszcze raz. Jeśli ciągle będzie nieufny, to udowodnij mu, że zasługujesz na jego zaufanie.
No.
Widzę, że Jerchyn coraz bardziej zaczyna cię doceniać.
Łączymy laskę w całość, żeby skończyć questa.
No.
To już całe? A ona nie miała trzech części?
Niestety nie.
A, mam na sobie.
I ona ma odporność, o, wszystkie odporności plus 10, odporność 30 na 35%.
Dobra.
To jest dobra. Tylko że dwuręczna.
No, no. Odporność na trucizny 35%.
No jest dobra, tylko na jak z trucizny do trucizny. No i kończymy jednego questa. Przenieść laskę do Tolerasza. A to będzie quest dopiero na sam koniec skończony.
Ej, suń się stąd. <laughs>
Więc ogólnie to jeszcze...
Pa.
Suń się.
No.
Pa, moją zdobycz.
Widzowie też zobaczą. <laughs> Dobra.
<laughs>
Masz laskę?
Wspaniale!
Ona jest warta 10 000!
Masz laskę Horadrimów.
<laughs>
Idź z nią do grobowca Talrasza. Tam odszukaj komnatę, na której podłodze znajduje się krąg 7 symboli. Kiedy umieścisz laskę w przygotowanym do tego miejscu, otworzy się tajemne przejście prowadzące do komnaty grobowej. Ale przygotuj się do walki. Jeśli chcesz zniszczyć Bala, to przyjdzie ci się najpierw zmierzyć z Talraszem.
Dobra. Chciałem zidentyfikować przedmioty, a on do mnie jakieś głupoty gada.
Zostań na chwilę i posłuchaj.
Co mnie obchodzi, co będą miał... O, fuck. W czasie wezwania czasu, zwiększone obrażenia. Huh. Walczymy z nieumarłymi teraz? Może? Szkoda, że nie walczymy z chyba nieumarłymi. Że na zimno mam, a na zimno mi się nie przyda za bardzo. No dobra, tam nieważne. Co postrzelam farze, bo na lubię klejnoty. Chcesz kupić tą laskę? <laughs>
A, jeszcze trzeba ją do grobowca zanieść.
Tam, jakąś podróbkę się zaniesie. <laughs> Zresztą nosił ze sobą wszędzie. Bo będę musiał.
Hu, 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 hu. Ale mam laskę.
Dobrą broń na nieumarłych.
Hoja!
Ale... Co ona będzie potrafić? Patrz, jedna taka pałka, druga taka nie pałka. <laughs> Jedna taka pałka, a druga taka nie pałka. Więc powoli się już żegnamy. W następnym odcinku zmierzymy w stronę questów. Pogadamy z Drongnanem. Czy jakoś tak? Drongnanem. Nananem. Coś takiego.
No.
I...
Dobra, to na razie wszystkim i do następnego odcinka. Żegnamy was, Mystic Studio TV, czyli komentowali dla państwa.
Nie się nie gadać z Drongnanem. Dobra, no, czyli Jax.
Na razie.
Mega Rage.
Roxor.
Ja musiałem...
Nara. Roxor gadał.
A co, gadałem?
Nie, no. Nie gadałeś, no to ja zacząłem gadać, tak?
No dobra, to do następnego odcinka, nara. Za późno. <laughs>